Siemano ludziska, z tej strony Elokros. A to oczywiście jest Pokémon Sacred Gold Nuzlocke. I nie, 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 nie. Wejdźmy do laboratorium profesora Elmy. Chodźmy. O, policja, co ona tu robi? O, Lajra przyszła skakać. No. Ona chciała nas zaaresztować, no ale Lajra powiedziała, że nie jesteśmy zaaresztowani. Jeszcze nie wziąłem tej polskiej wersji gry. A więc no. Nie wiem, czy szybko będzie ta polska wersja gry. Postaram się wyrobić do 10 odcinka. I mamy nazwać naszego rywala. Jak by go nazwać? Wiem, jak go nazwiemy. F O L E T. To będzie fiolet. Hehehe. To będzie fioletowy kumpel. Tak. Będziemy na niego mówić fiolet, ale to będzie fioletowy kumpel. Tak. On ma na imię Fiolet. Dobra, pomożemy ci go znaleźć, tego bandytę głupiego. Zapłaci za swoje czyny XD. Oczywiście nie, żebym obrażył prawdziwego fioletowego kumpla, tylko po prostu w tej grze on ukradł Pokemona. Ale cicho, to nie jest złodziej. To nie jest złodziej, słyszycie? Żeby później nie było na mnie. Tak go nazwiemy, bo to jest nasz rywal. Który ma to. Oj, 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 oj. Dobra. Spędziliśmy 3 minuty na gadaniu z wami. Wy ludzie chorzy jesteście. Najwidoczniej nie są chorzy na gadanictwo. Ale nareszcie będziemy mieć wolną rękę. Ech. Po tych 6 odcinkach już jest 7, w którym będziemy mieć wolną rękę. Pewnie niektórzy jak nagrywają, to mają już to w drugim, trzecim lub pierwszym nawet odcinku. Ale ciii, przymykamy na to oko. Dobra.
Idziemy, idziemy, idziemy. Tralala, coś tam mówi. Będzie tak ciągle mówił do 5. minuty tego odcinka. O, przestał. Wow! Elokros. Mam iść jeszcze do mamy, tak? Dobra, pójdziemy do naszej mamy komputerowej w grze. <clears throat> Tutaj przybliżyłem, kiedy kaszlę, abyście usłyszeli, że nic nie mówiłem, ponieważ kaszlę. Coś tam, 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 coś tam mówi. A niech se weźmie trochę. Później nam kupi jagody. Z tego co wiem, z tego co słyszałem. Jak chcecie, piszcie ten porady. Udzieli ich pewnie tak mniej więcej w 10. Zdepozytujmy. Może tak 1400. No i pa. Pójdźmy nareszcie. Ach. Już myślę. Złapać najpierw w tej trawie czy w wodzie? Nie mieliście nic w zasadach do trzeciego odcinka, żeby później nie było. Dobra. Och, zrobię malutkie cięcie. Dobra. Okej, ona teraz będzie tylko poskakiwała, więc zrobi cięcie. Widać moją ADHD. Więc no, coś tam. Coś tam mówi, skacze, podchodzi, cofa się, wygrywa bitwę. Nie wiadomo skąd znajduje Pokemony. Oczywiście je cheatuje za pomocą kodu jakiegoś. I dała nam, i wycheatowała teraz nam 15 Pokeboli. Tak, oczywiście można. Kto zabroni? XD.
I złapiemy dzisiaj pierwszego Pokemona. Kto to będzie? Kto będzie tym szczęściarzem? I zamykam oczy, nie chcę na to patrzeć. Naprawdę. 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 Czy ja się pytam naprawdę? Ech. Głupia Rattata. Co to ma znaczyć? Czemu ja się nie uleczyłem? Oj, oj, oj. <laughs> Rattata nie wygląda zbyt sympatycznie. W razie czego wezmę naszego Fire Day, zobaczymy. Jeżeli będzie biło za mocno, to oczywiście się wycofamy. Głupia Rattata. Dobra, raz koci śmierć. Nie, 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 nie. Ile w ogóle? O, 15. Dobra. Złap się, złap się, złap się, złap się, złap się, złap się. Złap się! Złap się! Jest! Teraz tylko pytanie, jakby nazwać takiego Raticate'a? Jakby nazwać naszego Raticate? To jest jakiś szczur. Tak, tak, chcę go nazwać. G. G. Gr. Grez. Gresz. Wiem. Grecia. To będzie Grecia. Taki szczur. Skąd imię Grecia? Tak. Kupiła nam kamyk. Co ona nam kupiła? Ej, ej! Coś za moje pieniądze kupujesz? Ej, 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 no nie ma! To moje hajsy. Zarobiłem je samemu. Co ty robisz? Biegniemy odebrać. Dobra, ale odbierzemy to w kolejnym odcinku. Tym razem się z wami żegnam. Na razie. Cześć!